Our topic for this week is life in God's family.
Tematem na ten tydzień naszym jest życie w Bożej rodzinie.
Sunday, we began with connecting with God,
W niedzielę zaczęliśmy od połączenia, włączenia się, bycia z Bogiem,
because life in God's family begins with connecting with God.
ponieważ życie w rodzinie, w rodzinie Bożej zaczyna się od tego, żeby się połączyć, być w relacji z Bogiem.
Yesterday, we discussed connecting with God's family, which is the church.
Wczoraj mówiliśmy o tym, żeby się włączyć w Bożą rodzinę, którą jest Kościół.
Today, we will consider growing in God's family.
Dzisiaj będziemy, weźmiemy na, na warsztat wzrastanie w Bożej rodzinie.
How do we grow or mature in God's family?
Jak my wzrastamy, jak dojrzewamy w Bożej rodzinie.
It's an important question
To jest ważne pytanie,
because we all want to grow and improve.
bo wszyscy chcemy wzrastać i poprawiać się, ulepszać się.
Isn't that one of the reasons why you go to church?
Czyż nie jest to jeden z powodów, dla których uczęszczacie do Kościoła?
We believe that something that happens there helps us to be better people.
Wierzymy, że to, co się tutaj dzieje, czy tam w Kościele, pomaga stawać się nam lepszymi ludźmi.
Maybe that's why you came to this camp this week.
Może to jest powód, dla którego przyjechaliście tutaj na ten obóz w tym tygodniu.
You thought you could get something here that would help you to grow or improve or be a better person.
Pomyśleliście sobie, że może tutaj się czegoś dowiecie, czegoś nauczycie, co pomoże nam wzrast, wam wzrastać i stawać się lepszymi ludźmi.
Well, I've got good news for you today.
I mam dobrą wiadomość dla was dzisiaj.
It is God's plan for us to grow and mature in His family.
To jest plan Boży. Planem Bożym jest to, żeby byśmy wzrastali i dojrzewali w rodzinie Bożej.
And we see this from the very beginning of the Bible.
I widzimy to od samego początku Biblii.
In Genesis chapter one,
W Księdze Rodzaju, rozdział pierwszy,
God made people in His own image, in His own likeness.
Bóg stworzył ludzi na swój obraz, na swoje podobieństwo.
And in all of creation,
A i całe stworzenie,
only people were made in God's image.
z całego stworzenia tylko ludzie zostali stworzeni na ten obraz i podobieństwo.
And we don't fully understand all that means,
My do końca nie rozumiemy, co to ma znaczyć,
but we do know that in all of creation,
ale wiemy, że z całego stworzenia
humans image or reflect God's likeness more than anything else.
ludzie, ludzkość Odzwierciedla obraz Boga i oddaje podobieństwo Boże bardziej niż cokolwiek innego.
When sin entered the world,
Gdy grzech wszedł na świat,
the image of God in us was damaged or distorted.
kiedy grzech wszedł na świat, ten obraz Boży w nas został uszkodzony lub, lub taki, no, uszkodzony po prostu, zamydlony, zamglony.
Even, even after our sin,
Nawet po naszym grzechu
we still image God,
cały czas obrazujemy niejako Boga,
but not as clearly or as accurately uh, because of the sin that is in us.
ale nie tak dokładnie i nie tak klarownie, ponieważ z powodu grzechu, który jest w nas.
By the end of Genesis chapter three,
Na koniec rozdziału trzeciego Księgi Rodzaju
we learn that God is on a mission to repair all the effects of sin in his creation.
dowiadujemy się, że Bóg ma plan, żeby naprawić wszystkie efekt, skutki grzechu w naszym, w naszym życiu.
Interestingly,
Ciekawe to jest, że
God does that by restoring his image in his people first,
ciekawe jest to, że Bóg chce to uczynić poprzez odnowienie swojego obrazu w swoim ludzie. Od tego zaczyna.
and then using his people to push back the effects of sin in all creation.
I uży, użyć tychże ludzi do tego, ażeby odepchnąć efekty, efekty grzechu w, w, w ludzie Bożym.
So if God is first restoring his image in us,
A więc najpierw Bóg odnawia obraz, swój obraz w nas,
then what does the full image or likeness of God look like in a person?
no ale jak ten obraz, czy to podobieństwo do Boga, na czym ono polega? Jak, jak, jak to wygląda?
The Bible tells us that it looks like Jesus.
Biblia mówi, że to wygląda tak jak Jezus.
Second Corinthians four
Drugi do Koryntian, czwarty rozdział,
tells us that Christ is the image of God.
mówi, że Chrystus jest obrazem Boga.
Colossians one says that he is the visible image of the invisible God.
List do Kolosan mówi, że to jest, jest, że Chrystus jest widzialnym obrazem niewidzialnego Boga.
Hebrews one says the Son is the exact representation of God's being or his nature.
U Hebrajczyków czytamy, że Syn jest idealnym odbiciem tego, czym jest Bóg.
So that means that growing or maturing in God's family
A więc wzrastanie czy dojrzewanie w Bożej rodzinie
means that we will look more and more like Jesus.
znaczy to, że będziemy wyglądać coraz bardziej tak jak Jezus.
And that's what the verses we heard read before the sermon told us.
I to są wersety, te wersety, które przeczytaliśmy przed chwilą, to one właśnie o tym mówią.
They say that God is using all things for our good.
Mówią, że Bóg używa wszystkich rzeczy możliwych dla naszego dobra.
But the problem with that is
Ale problem jest taki,
we often like to define what we think that good is.
bardzo często mamy skłonność do tego, żebyśmy sami definiowali, co to jest, co jest dobre.
For example, some may say,
Niektórzy mogą powiedzieć,
God is using all things for me to get that promotion at work.
Bóg używa wszystkich środków, ażebym dostał ten awans w pracy.
Or God is using all things so that I get the recognition I deserve.
Bóg używa wszystkich rzeczy, abym zdobył to uznanie, na, na które zasługuję.
But we don't have to fill in the blank of what the good is,
My nie musimy, naszym zadaniem nie jest wypełnianie pustych przestrzeni, ażeby określić, co jest dobrem.
because the next verse tells us what that good for us is.
Ponieważ następny werset od razu mówi nam, tłumaczy, co jest dobrem.
Verse twenty-nine tells us that the good for us is to be conformed to the image of his Son.
Werset dwudziesty dziewiąty mówi nam od razu, że być do, dobre to jest to, żeby odpowiadać obrazowi, temu wizerunkowi Chrystusa, by być tak jak Jezus.
So the good God has for us is for us to become more like Jesus.
Czyli dobrem, które ma Bóg dla nas, jest stawać się bardziej tak jak Jezus.
Our good is looking more like Jesus in all that we do and say.
Naszym dobrem jest to, żeby stawać się bardziej jak Jezus we wszystkim, co robimy, we wszystkim, co mówimy.
Now, this is an important point.
To jest ważny punkt.
Think about it with me.
Pomyślmy o tym razem.
That means God's goal for your life
To znaczy, że celem, Bożym celem w twoim życiu
is not greater comfort, but greater character.
to nie jest większa wygoda, a, a większy, lepszy charakter.
And it's important that we remember this truth,
I to jest ważne, żebyśmy, żebyśmy pamiętali o tej prawdzie.
because when we forget that God's goal for our life is not our comfort,
Ponieważ musimy zrozumieć, że celem Bożym w naszym życiu nie jest nasza wygoda,
but character,
ale charakter.
we can get frustrated by the circumstances of life.
Możemy być bardzo sfrustrowani przez okoliczności życia, w jakich przychodzi nam żyć.
We wonder why we're so uncomfortable.
Możemy się zastanawiać, dlaczego jest nam tak źle, tak, tak niewygodnie, tak niekomfortowo.
We even get mad at God that we are uncomfortable.
Możemy być wściekli na Boga, że jest nam źle, niewygodnie.
When instead,
Ale zamiast tego
we need to be thinking about
musimy myśleć o tym,
how God is using all these circumstances
jak Bóg używa tych wszystkich okoliczności,
not to make us comfortable,
nie żeby nam było wygodnie,
but to make us look more like Jesus.
ale żebyśmy wyglądali bardziej jak Jezus.
So let's remember and remind one another of this,
I pamiętajmy o tym i przypominajmy sobie nawzajem o tym,
that God is using all things to make us look like Jesus.
że, je, że Bóg wykorzystuje wszystkie środki do tego, ażebyśmy wyglądali bardziej jak Jezus.
So let's not be surprised when we're uncomfortable sometimes,
I nie bądźmy zaskoczeni, że czasami jest nam niewygodnie, źle.
because sometimes that lack of comfort helps us to change.
Czasami właśnie ten, ten brak tej wygody pozwala nam się zmienić.
So that's our first point.
To nasz jest pierwszy punkt, to był.
It's God's plan for us to grow and mature in his family.
Plan, Boży plan, ażebyśmy wzrastali i dojrzewali w Bożej rodzinie.
Our second point is this.
Drugim punktem jest to.
We must work hard to grow in our faith.
Musimy ciężko pracować, ażeby wzrastać w naszej wierze.
But we know that our hard work will be fruitful
Wiemy, ale wiemy, że nasza ciężka praca będzie owocna,
because God is at work in us.
ponieważ Bóg pracuje w nas.
Philippians two, verses twelve and thirteen.
List do Filipian, rozdział drugi, wersety dwunasty i trzynasty.
Verse twelve says, work out your own salvation with fear and trembling.
Teraz z bojaźnią i drżeniem, tutaj, I will stop for a while here. Tutaj w, w, w wersji Biblii Ekumenicznej mam napisane: zabiegajcie o swoje zbawienie. Jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do tego sformułowania, to trzeba pamiętać, że zabiegajcie sugeruje coś, co, o co mamy się starać, czego jeszcze nie mamy. A tutaj coś, co mamy i mamy się, tak jak jest to w, w Biblii na przykład warszawskiej, sprawujcie albo wykonujcie, realizujcie to zbawienie, które już mamy. Czyli na przykład sprawujcie tak, jak sprawujemy mandat posła na Sejm. Prawda? Jest, mam mandat i ja go po prostu realizuję. I tak samo tutaj jest. To, to zbawienie mamy sprawować. Czyli sprawujcie zbawienie w życiu. A po angielsku jest to work out. Czyli tu jeszcze bardziej nawet tak w kierunku takim sportowym nawet, żeby, żeby ćwiczyć się, trenować.
So So work out your salvation with fear and trembling, because it is God who works in you, both to will and to do for his good pleasure.
A więc, a więc z bojaźnią i drżeniem sprawujcie swoje zbawienie, ponieważ Bóg jest tym, który sprawia, że pragniecie i działacie według Jego upodobania.
Now, let's be clear about these verses.
Wyjaśnijmy sobie te wersety.
They are written to people who are already believers.
To one są napisane dla ludzi, którzy są już wierzącymi.
Chapter one and verse one says Paul is writing to the saints,
Na samym początku Paweł pisze do świętych.
to those who have already been set apart from the world.
O, o, do tych, którzy już byli oddzieleni od reszty świata.
And now he's telling them how to grow in their faith.
I teraz im tłumaczy, jak wzrastać w ich wierze.
To be clear,
A żeby to było jasne.
these verses are not talking about how to be saved or how to get salvation.
Te wersety nie mówią o tym, ażeby jak stać się świętym i jak dostąpić zbawienia.
They're telling us how to grow in our faith.
Mówią nam, jak wzrastać w naszej wierze.
So when it says to work out the salvation that God has already given to you, given to you.
Czyli, czy musimy sprawować to, doskonalić to zbawienie, które Bóg nam już dał.
So to someone who is a sinner,
Ktoś, kto jest grzesznikiem,
who now believes in Christ,
kto teraz wierzy w Chrystusa,
we will have to work hard to work out his image in us.
tu teraz musimy ciężko pracować na to, ażeby niejako wypracować ten obraz Jezusa w nas.
It's like working out at the gymnasium.
To tak jak, jak na siłowni ćwiczyć.
It takes hard work and discipline
To, to potrzeba na to ciężkiej pracy i dużo dyscypliny.
for sinful people to look more like Jesus.
Dla grzesznych ludzi, a, ażeby wyglądali tak jak Jezus.
So he's saying we must commit to and work hard at the process God uses to grow his people.
A więc my musimy się zaangażować i pracować ciężko w tym procesie, który Bóg zaplanował dla Bożych ludzi.
And when he says with fear and trembling,
Mówi to, że ze, ze strachem i drżeniem,
you already know what that means if you were here for the devotion with Cecil.
to wiecie doskonale, co to znaczy, jeżeli byście byliście rano na rozważaniach Cecila.
Remember, he told us it was not a cowering fear that makes us run from God,
Jest taki strach, takie tchórzostwo, które sprawia, że w nas, które sprawia, że uciekamy od Boga.
but it's a reverence that pushes us toward God.
Ale, ale jest jakby nawrócenie, które zwraca nas do Boga.
So we do this work with a seriousness about growing in our faith.
Czyli wykonujemy tę pracę z bardzo takim, bardzo poważnie, żeby wzrastać w naszej wierze.
He's making the point that spiritual growth is not automatic.
Dochodzimy do punktu, w którym orientujemy się, że ten duchowy wzrost nie jest automatyczny.
It takes an intentional commitment.
To zawiera w sobie takie specjalne, szczególne zaangażowanie dedykowane do tego.
You must want to grow in your faith.
Musisz wiedzieć, jak wzrastać w wierze.
You must make a decision to grow.
Musisz podjąć decyzję, że będziesz wzrastać.
You must make an effort to grow.
Musisz wykonać pewien wysiłek w tym kierunku.
So let me ask you,
Zapytam, zapytam was, pozwólcie.
do you want to grow in your faith?
Czy chcecie wzrastać w waszej wierze?
Are you committed to growing in your faith?
Czy, czy jesteście zaangażowani w to, żeby wzrastać, dedykować, tak, zapamiętali w tym, żeby wzrastać w wierze?
If you are not committed to growing in your faith,
Jeżeli nie jesteście zaangażowani w to, żeby wzrastać w waszej wierze,
you will not grow.
nie będziecie wzrastać.
If you are committed to growing in your faith,
Jeżeli jesteś zapamiętany w tym wzroście w wierze,
you must make an effort to grow.
musisz wykonać pewien wysiłek.
But verse thirteen gives us the good news
Ale werset trzynasty daje nam dobrą wiadomość,
that God is at work in us
że Bóg jest też w pracy, w pracy w nas, działa, działa w nas,
to accomplish what he wants to see in us.
ażeby wypełnić to, co On chce w nas zobaczyć.
If you are a believer,
Jeżeli, jeśli jesteś wierzącym, jesteście wierzącymi,
you have God's Spirit in you.
masz Ducha Bożego w sobie.
So you can have confidence
Możesz mieć przekonanie,
that your commitment to grow spiritually
że twoje zaangażowanie w ten duchowy wzrost będzie owocny, owocne.
will be fruitful because, because God is at work in you.
Ponieważ Bóg w tobie pracuje, Bóg w tobie działa.
So the call is to work out our salvation,
A więc powołanie do tego, żeby wzrastać dla naszego zbawienia, w naszym, wewnątrz naszego zbawienia, o tak może.
to work hard to look more like Jesus,
Pracować ciężko, żeby wyglądać i tak jak Jezus,
knowing that God is at work in us
wiedząc, że Bóg działa w nas cały czas.
and that he will make us into the people he wants us to be.
I On uczyni z nas ludzi takich, jakich chce, abyśmy byli. Proszę, nie słyszę.
Czytaliśmy. Czytaliśmy. Okej. Okay.
Now, the Bible tells us there are some ways that God ordinarily uses to make us grow.
Biblia mówi, że są takie, powiedzmy, standardowe sposoby, którymi, których Bóg używa, żeby sprawiać, że wzrastamy.
Now, God can do extraordinary, unusual things.
Bóg może robić szczególne, wyjątkowe, niesamowite rzeczy.
But the ordinary, usual means that he uses to grow his people
Ale zwykłe, codzienne, normalne rzeczy, którymi sprawia, używa w stosunku do swoich ludzi,
are the Word,
są słowo,
the sacraments, which are the Lord's Supper and baptism,
sakramenty, czyli wieczerza i chrzest, i modlitwa.
and prayer. Those are the things God ordinarily uses to grow his people.
To są środki, których Bóg używa, zwykłe środki, których Bóg używa do tego, ażeby Jego ludzie wzrastali.
And that's why it's important that you connect to God's people, the church.
Dlatego jest ważne, żebyście byli połączeni z Bożymi ludźmi w, w, w Kościele.
That was yesterday's talk.
To wczoraj o tym mówiliśmy, tak jest. That's right.
But that helps us to hear the word weekly
To pomaga nam słuchać Słowa Bożego co tydzień,
and to experience the sacraments,
doświadczać sakramentów,
which we don't get on our own by ourselves,
których sami sobie nie sprawujemy, których sami sobie nie, nie, nie czynimy.
and to pray with and for one another.
I modlić się wspólnie, razem, jeden za drugich, drugiego.
And God uses those things
I Bóg używa tych rzeczy,
to make us look more and more like Jesus.
ażebyśmy wyglądali coraz bardziej i bardziej jak Jezus.
So let me ask you,
Pozwólcie, że zapytam.
are you committed to be in God's Word daily?
Czy jesteście zaangażowani w to albo poświęceni temu, ażeby być z Bożym Słowem codziennie?
Are you committed to hearing the Word preached weekly?
Czy jesteście zaangażowani w to, czy czynicie to, żeby słuchać Słowa Bożego tygo, co tydzień?
Are you committed to prayer?
Czy jesteście zaangażowani w modlitwę?
Are you committed to connecting with God's people so you can experience all of those things?
Czy zależy wam na tym, ażeby być połączeni z innymi ludźmi, ażebyście razem doświadczali tych rzeczy?
Because those are the usual means that God uses to grow his people.
Bo to są zwykłe środki, których Bóg używa dla swojego ludu.
Then everybody's favorite phrase, in closing.
<laughs> Wszyscy, wszyscy czekają na słowo, że podsumowując,
It is God's plan for us to grow and mature in His family.
Bożym planem jest to, żebyśmy wzrastali i dojrzewali w rodzinie Bożej.
And God is using all the circumstances in our lives to make us look more like Jesus.
I Bóg wykorzystuje wszystkie sytuacje w naszym życiu, ażebyśmy wyglądali bardziej ku temu, ażebyśmy się zbliżali do tego obrazu Jezusa.
And God calls us to work hard at growing in our faith.
I wzywa nas Bóg do tego, żebyśmy działa, pracowali ciężko we wzrastaniu w wierze.
But we know that hard work will be fruitful
Ale my wiemy, że ta ciężka praca będzie owocna,
because God promises to be at work in us.
ponieważ Bóg obiecał, że będzie działał w nas.
And the usual things God uses to make us grow
I zwykłe rzeczy, których Bóg używa do tego, żebyśmy wzrastali,
are the Word and the sacraments and prayer.
są słowo, sakramenty i modlitwa.
It is my prayer that you will commit to these things
Moją modlitwą jest to, ażebyście się właśnie zaangażowali, oddali się tym rzeczom.
so that God may work in us even more,
Ażeby Bóg nawet więcej mógł w nas pracować, mocniej pracować.
so that we can work out the image of Christ in us,
Ażebyśmy mogli wypracować ten obraz Jezusa w nas.
that we would more and more look like Him.
Że my bardziej będziemy coraz bardziej wyglądać jak Jezus.
Let me pray for us.
Pomódlmy się.